Ballada o podlaskich słowach, część pierwsza. Język łączy nas z tymi, których nie ma. Żyjemy na terenach, na których nie rosną jednorodne lasy i nie rosną też jednorodni ludzie. Faktem jest, że się porozumiewamy, ale nie mówimy tego samego i nie mówimy tak samo. Gwara. Ta podlaska należy do dialektu mazowieckiego, ale mówiło się i po rusku, po chachłacku, kraszanką, pa swojemu. Chętnie pisało się cyrylicą, onegdaj, głagolicą, albo wcale się nie pisało, bo się nie umiało. Ten język tworzy niezwykle piękne i różnorodne melodie i używając wciąż tej żywej materii, rzeźbimy w nim proste komunikaty, ale też i nieproste idee. Tak, jesteśmy w samym środku odrębności i pewnej przynależności geograficznych brzmień. Nie jestem specjalistką od gwar. Jestem specjalistką od magii i od melodii słów. Kilka kluczowych fraz objawiło mi się dosyć wcześnie, w podstawówce. Nie doceniałam ich wtedy, ale dzisiaj doceniam. Ballada o podlaskich słowach. Zwrotka pierwsza, ej, nie wiszcz. Zwrotka pierwsza, ej, nie wiszcz. Dowiedziałam się, że umiem wiszczeć w szkole. Pani mówiła, dzieci, nie wiszczcie tak, bo mi głowa pęka. Wisk. To były tony wysokie, wibrujące pod czaszką. Tony, które dzieci znoszą bez problemu, a dorośli tylko i wyłącznie z problemami. Kiedy ktoś mówi, pani syn się dziś darł, to wiemy, że akcja odbywała się z naciskiem na A. Tego typu dźwięk wydawało z siebie dziecko najprawdopodobniej. Skarga zaś o treści, a ta mała to niemożliwie wiszczy. Zakłada istnienie niewątpliwie głośnego i, bo najlepiej wiszczą właśnie dzieci, no mistrzowsko. Wisk, pisk, gwizd, wisk są jak dźwięku ślizg. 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 No bardzo niebezpieczne. Wisk, pisk, gwizd, wisk są jak dźwięku ślizg. Wisk, pisk, gwizd, wisk są jak dźwięku ślizg. Wisk, pisk, gwizd, wisk są jak dźwięku ślizg. Są jak dźwięku ślizg.